Cześć wszystkim, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy o 10 najlepszych pikach do climbowania w patchu 9.20. Jeżeli chcecie być na bieżąco z metą w LoLu, koniecznie kliknijcie subskrypcję kanału. Jeżeli podoba Wam się format, w jakim te filmy ostatnio są wypuszczane, zostawcie lajka. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy na top lane, na którym króluje niepodzielnie Garen oraz Kayle. Garen, który dostał mini reworka w tym patchu, jest teraz najmocniejszym bohaterem do walki w zwarciu. Jego nowa aktywna część W, jak i możliwość aktywacji runy zdobywcy, czyli Conquerora na jego E, sprawiają, że jego trady na inne melee matchupy są praktycznie niemożliwe do przegrania. Natomiast na matchupy, które w teorii mają szansę pokonać Garena, tak czy inaczej radzi sobie bardzo dobrze ze względu na swoją pasywną regenerację zdrowia. Czy gracie przeciwko bruiserom, na których macie Silence'a, czy gracie przeciwko tankom, na których macie True Damage, Garen w tym momencie jest wyekwipowany właściwie na każde przeciwności losu i jest właściwie teraz jednym z najlepszych pików na top lane, jeżeli nie zbanowany. Kayle jest numerem 2 na top lane i jej dobre wyniki są naturalną koleją rzeczy ze względu właśnie na popularność Garena. Jest to matchup, który generalnie Kayle powinna wygrywać, szczególnie w late game'ie, a przede wszystkim nie ma tak naprawdę zbyt ciężkiej linii na niego. Dodatkowo na resztę swoich matchupów Kayle radzi sobie też całkiem przyzwoicie ze względu na kleptomancję z Biszkoptem i Tonikiem. To połączenie run daje nam naprawdę dużo, dużo sustainu na early game'ie, dzięki czemu jesteśmy w stanie przetrwać te cięższe matchupy i jak wszyscy wiemy, w mid game'ie Kayle zamienia się w całkowitego potwora już z dwoma, trzema itemami. Obydwa te piki są wyśmienitymi wyborami teraz, jeżeli chodzi o top lane, w szczególności Kayle, ponieważ ona nie jest aż tak banowana jak Garen. Garen prawdopodobnie dostanie nerfy w najbliższym patchu. Na midlane zaproponuję Wam dwa archetypy do wyboru. Jeden Assassin, czyli Fizz, oraz kontrolny mag, czyli Malzahar. Zaczniemy od Fizza, który jest teraz najmocniejszym asasynem dostępnym na midlane. Jest bardzo ciężki do zabicia ze względu na swoją mobilność, jak i czysty burst damage. Jedynym minusem Fizza jest sytuacja, w którym nie obejmie dużego prowadzenia w early game'ie. Szczególnie jeżeli będzie nawet do tyłu, bardzo ciężko odrabia się nim straty. Natomiast w tym momencie Fizz jest bardzo solidnym czempionem, szczególnie że bardzo szybko się też snowballuje. W momencie, w którym złapie zabójstwo czy dwa, bardzo łatwo nim popchnąć resztę drużyny ku zwycięstwu. Z drugiej beczki mamy Malzahara, który kontruje wszelkiego rodzaju agresję tak naprawdę na mid lane. Bardzo dobrze radzi sobie na innych control magów, a przede wszystkim wyśmienicie gniecie wszelakiego rodzaju zabójców. Asasyni w tym momencie są bardzo popularni i właśnie na nich Malzahar radzi sobie wyśmienicie. Dopóki nie zbudują Quicksilver Sasha, a Jak nie oszukujmy się, zazwyczaj jednak są to typy graczy, którzy wolą nie wydawać zbyt dużej ilości golda na itemy defensywne, dopóty są całkowicie bezbronni, jeżeli wasza RK jest gotowa do użycia. Dodatkowo możliwość łatwego engage'a, jaką oferuje Malzahar za pomocą flasha oraz Erki, sprawia, że bardzo często wyłapiecie przeciwników, którzy są źle spozycjonowani, nie są wraz ze swoją drużyną, nikt nie jest im w stanie pomóc, kiedy na nich naskoczycie. Dlatego Malzahar jest bardzo solidnym czempionem, zdecydowanie łatwym w stosunku do tego, jak dużo oferuje swojej drużynie. W dżungli mamy niezwykle popularnego Ekko oraz przede wszystkim czempiona, którego nie mogło zabraknąć, czyli Shaco. I zaczniemy od Shaco, który dostał kolejnego mini reworka w tym patchu. Damage Shaco jest całkowicie poza jakąkolwiek skalą, szczególnie pod AP, natomiast pod AD oczywiście radzi sobie też wyśmienicie. Riot prawdopodobnie znerfi go już w najbliższym patchu, tak więc korzystajcie, póki możecie. W tym momencie Shaco jest niesamowicie mocny ze względu na swój clear. Jest w stanie jako jedyny czempion wbić w pierwszych minutach trzeci level i zgankować linię pozostałych graczy, kiedy oni mają jeszcze level pierwszy. Zarówno jego build pod Hail of Blades, jak i Electrocute są buildami możliwymi do użytku. Czasami nawet jeżeli idziecie pod AP, fajnym wyborem jest Dark Harvest. Z drugiej strony mamy Ekko, który jest w sumie asasynem, a mimo to jego przeżywalność, jaką oferuje jego ult oraz jego W, sprawiają, że jest bardzo, ale to bardzo ciężki do zabicia, nawet jeżeli wejdzie bardzo głęboko w naszą drużynę. Na ten moment Ekko ma wyśmienity clear, wyśmienite ganki oraz nieskończone skalowanie się, jako że główną runą wybieraną na nim jest Dark Harvest. Jego mobilność, jak i darmowa karta wyjścia z więzienia w postaci Erki sprawiają, że jest niesamowicie denerwującym czempionem do grania przeciwko. Zdecydowanie jeden z lepszych pików do grania na ten moment, szczególnie że tutaj z Shaco będzie podobnie jak z Garenem, prawdopodobnie zobaczymy jakieś nerfy w najbliższych patchach. Przechodząc na botlane, nie mamy tu dużo zmian, jeżeli chodzi o AD carry, Ashe pozostaje numerem 1. Po ostatnich buffach mocno trzyma swoje miejsce najlepszego AD carry. Wystarczy tak naprawdę przetrwać laning phase. Jeżeli mamy po swojej stronie jakiegoś mocnego supporta, który jest w stanie nas ochronić przed przeciwnym supportem, damy sobie radę. Jeżeli nie, wystarczy wybrać odpowiedni build i Ashe tak czy inaczej powinna przetrwać linię. Jeżeli chodzi o same buildy, bez zmian, Lethal Tempo lub Kometę w zależności od sytuacji. Drugim AD carry, który wam polecę, to będzie zdecydowanie Jinx. Bardzo łatwe AD carry, ale ze słabym early game'em. Jinx powiedziałbym, że jest nawet bardziej podatna niż Ashka w early game'ie, natomiast jeżeli przetrwacie właśnie laning phase, jeżeli macie supporta, który jest w stanie was przedostać przez te pierwsze 10 minut rozgrywki, Jinx staje się niepowstrzymanym potworem. Jej resety po zabójstwach sprawiają, że rozpierdziela całe teamfighty, a jej zasięg uniemożliwia bardzo często poprawne zaengage'owanie ze strony przeciwnej drużyny. Jeżeli chodzi o runy dla Jinx, tutaj standard, Lethal Tempo, chyba że gracie na pokujący botlane, wtedy pomaga nam Fleet Footwork. Na deser przejdziemy do supportów. Najlepsze wyniki w tym momencie mają supporty stricte engage'ujące, czyli Nautilus, Blitzcrank czy Thresh. Natomiast jako że są to popularne wybory, dzisiaj polecę Wam coś, co pozwala z nimi dosyć dobrze walczyć, a nie pikować tego typu czempiony cały czas. I numerem 1 jest Zyra, która wyśmienicie radzi sobie z takimi czempionami jak Nautilus czy Thresh. W momencie, w którym te czempiony podchodzą pod nas, żeby zaengage'ować, rzucamy im E, co sprawia, że nasze planty bardzo często łapią hooki za nas. Dodatkowo damage output, jaki oferuje nam Zyra, sprawia, że bardzo często nasze AD carry nie musi robić właściwie nic poza skupieniem się na farmieniu. Na tego typu matchupy polecam maksowanie na Zyrze jej roota, czyli E, oraz branie Electrocuta lub Aftershocka, jeżeli boicie się engage'u ze strony przeciwnika. Drugim bohaterem, który ma bardzo dobre wyniki, natomiast jest dużo bardziej podatniejszym właśnie na taki engage, jest Soraka, która o dziwo bardzo dobrze radzi sobie też na meta czempiony w tym momencie, takie jak Pyke czy Leona. Jej poke na pierwszym levelu jest niesamowicie mocny, dodatkowo jej silence kontruje bardzo dużą ilość czempionów w mecie, takich właśnie jak Pyke, czy też Asasyni z midlane'u. Globalna R-ka bardzo często deniuje kille drużynie przeciwnej, a ciągłe leczenie, jakie oferuje w midgame'ie, sprawia, że jest to bardzo frustrujący pick do grania przeciwko. Ważną kwestią podczas grania Soraką jest wybranie poprawnych summoner spelli, czyli flasha oraz bariery, niczego innego więcej, ewentualnie heal. Dzięki temu jesteśmy w stanie grać dużo bardziej agresywnie tą Soraką, jesteśmy też w stanie leczyć w dużo większych ilościach, jako że nasz heal zależy głównie od naszych punktów zdrowia. I oto najmocniejsze postacie na patch 9.20. Dajcie znać, co sądzicie o tych propozycjach w komentarzach. Jeżeli macie swoje własne pomysły, koniecznie się nimi podzielcie. Zachęcam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z aktualną metą w LoLu i do zobaczenia w kolejnym filmie.